A witam bardzo serdecznie. Po dłuższej trochę przerwie. Dzisiaj wracamy z wielkim hukiem, z wielkim strzałem, z wielkim walnięciem. A to walnięcie to będzie dotyczyło dwóch fajnie pokręconych ludzi. Kto to jest? Zapraszam na materiał. No dobra, była tak zwana zajawka. Przede mną dwóch dżentelmenów, pan N i pan B, czyli Nienormalny Białystok. Z racji tego, że jesteśmy w dobie koronawirusa, panowie jesteście w maskach, ja sobie pozwolę maskę swoją zdjąć, bo jesteśmy bezpieczni.
Dokładnie.
Panowie, Nienormalny Białystok. Istniejecie mniej więcej wedle mojego śledztwa od dwa tysiące szesnastego roku. Proszę mnie poprawić.
Nie mam pojęcia, nie pamiętam już, ile to czasu trwa.
Szczęśliwi czasu nie liczą.
Dobra, zakładam dwa tysiące szesnasty. Na y, dzisiaj sto sześćdziesiąt tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem osób was lubi na Facebooku, sto siedemdziesiąt jeden tysięcy obserwuje, y, czyli dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy to jest takie nie wiadomo co to, y, ani nie lubi, ani lubię. Macie wrzuconych prawie piętnaście tysięcy zdjęć, y, chodząc po waszym Facebooku y,
Znaczy to jest skasowane, bo kiedy zmieniały się standardy bezpieczeństwa Facebooka, ja skasowałem około siedemdziesiąt procent naszej twórczości, żeby spełniało tak zwane standardy Facebooka i nikogo nie urażało.
No,
Bo to, co było cztery lata temu, a teraz już nie może być.
no niestety, Facebook kieruje się prawami, jakimi się kieruje, cenzura nam za bardzo nie służy, więc musimy czasem też dwa razy się zastanawiać, zanim coś wrzucimy, żeby nie spotkała nas po prostu niemiła niespodzianka ze strony Marka Zuckerberga i jego kumpli.
i jego kumpli. Słuchajcie, skąd się wziął w ogóle pomysł na Nienormalny Białystok?
To się zaczęło od mema, czy ktoś pamięta panią z wąsem z Centralu. I tak poszło.
Właśnie, pytanie do widzów. Pamiętacie panią z wąsem? Gimby, gimby nie znają, ale starsi znają.
Ja myślę, że chyba...
W Centralu czy w domu towarowym?
Ja myślę, że wszyscy.
Central. Central, Central, Central.
Dom towarowy Central. I właśnie od tego się posypała taka gigantyczna lawina lajków i zaczęliśmy robić memy związane z Białymstokiem, regionem.
Zarzucają wam, że kradniecie memy, gdzieś tam wykopujecie z wykopu, z jaj, ale jaja, ale jajo, inne cudawianki, jeja.
Jeja. Wrzucamy memy skąd się da, większość tworzymy sami, jak coś jest fajnego, to wrzucamy.
No dobra, słuchaj, N.
Nasze idą dalej, my bierzemy czasami jak coś jest fajnego, nie mamy z tym jakiegoś problemu, że ktoś bierze nasze.
Tak, wielokrotnie mieliśmy sytuację, że po kilku miesiącach jakiś fan wysyła nam na priv mema, który ukazał się u nas załóżmy pół roku temu i nawet kiedy wrzucaliśmy znaki wodne, dostawaliśmy mm. memy z naszymi znakami wodnymi po pół roku z prośbą o publikację.
Czyli wracały.
Albo oglądając gdzieś Quake'a, przeglądaliśmy i widzieliśmy nasze memy, chociażby o legendarnym żarcie o kierowcy z W A P.
Białystok jest zabawny, jest śmieszny, jesteśmy kojarzeni ze śledziem, z białym niedźwiedziem. Nie wiem skąd ten biały niedźwiedź, bo to bardziej Suwałki, no ale też mówią o nas, że, że tutaj chodzą po rynku Kościuszki białe niedźwiedzie, ale że jesteśmy od razu nienormalni?
To chyba To, to zależy, to trzeba zdefiniować normalność.
Właśnie.
No właśnie, no to spróbujcie to zdefiniować.
Co mamy zdefiniować? Nienormalność czy normalność?
Normalność.
Ja nie umiem, bo nigdy tak nie żyłem.
Nie no, normalność kojarzy się z czymś nudnym. Z czymś nudnym, z utartymi schematami, standardami, z czymś szablonowym. A nienormalność? No my jesteśmy nienormalni pozytywnie.
Dużo nam osób zarzuca, że się śmiejemy z innych miejscowości.
No właśnie, no właśnie, bo tak można, przeglądając waszego fanpage'a, to można się natknąć na memy pod tytułem co można kupić najlepszego w Łomży, bilet do Białegostoku.
Nie wiem. Znaczy to nie jest mem, to jest akurat fakt po pierwsze.
Właśnie.
A po drugie my kochamy całe Podlasie, ale lubimy się tak samo śmiać jak z innych, a tak samo się śmiejemy sami z siebie. Więc to nie chodzi o to, że my nie lubimy kogoś, czy uważamy, że jest gorszy.
Generalnie ludziom chyba brakuje trochę dystansu, no bo też tworząc mema nie chodzi o to, żeby komuś, komuś pojechać, ale żeby w tym naszym szur, szarym, trochę nudnym świecie ludzie znaleźli chwilę oderwania, żeby wywołać uśmiech na ich twarzy tą, tą naszą twórczością, więc też nie chodzi o to, żeby, wiecie, nie, nie chodzi o to, żeby kogoś wkurzyć, a że ludzie są spięci, naszym chłopakom brakuje luzu, jak ktoś kiedyś powiedział. Co możemy na to poradzić? No trudno, mogą nas nie obserwować. Jest taka opcja odlajkuj, nie obserwuj, zablokuj. Ich wybór.
Właśnie, wszystkim, wszystkim polecamy, jeżeli ktoś czegoś nie lubi, zawsze można tam kliknąć, jeżeli nie lubi się drugiego kolegi, też można kliknąć, że już nie jesteście znajomymi i tak dalej.
I tyle. Tego. No mnie zawsze zastanawiało to, na przykład widzę, bo rzucają mi się osoby. E, Antoni Pidotrząs pisze, że jesteście tacy, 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 śmiejecie się z tego. Piszę mu kulturalnie, panie, tam co drzwi, tam możesz pan wypip. E, tłumaczę delikatnie, że może odlajkować tą stronę.
I Antoni wraca dziesięć razy.
I przez miesiąc Antoni dalej siedzi i przelewa ten hejt, zamiast odlajkować i pożegnać się z nami. Tak samo z każdym.
Albo nabrać dystansu do ludzi.
A nie, nie myślicie, że to jest po prostu psychika człowieka, że to jest jakaś forma masochizmu?
Możliwe. Możliwe.
Że on musi się tak naładować i musi się z kolei wylać z tym swoim hejtem, chce być, chce być zauważony, wam zazdrości takiej popularności, bo no, w obecnych czasach fanbase takiego, takiego serwisu, takiego fanpage'a jak was sto sześćdziesiąt tysięcy, to jest duży.
Możliwe, no.
To jest naprawdę bardzo duży.
Mówisz o fanbase'ie, ale nie mogłeś sprawdzić naszych zasięgów.
No nie, bo nie mam do nich wglądu, tak?
Jasne, a nasze zasięgi prezentują się zgoła inaczej. Tutaj naczelny statystyk.
No około trafiamy od trzech do pięciu milionów ludzi miesięcznie.
No właśnie. No bo to jest, działa to wiadomo na tej zasadzie. Jeden polajkuje, u kogoś się znajomego pojawi, że, że tego i tak dalej, i tak dalej.
Poleci milion, się zaczyna.
Słuchajcie, jesteście prześmiewcami, jesteście satyrykami, bo tak, tak ja was oceniam.
To jest jakiś komplement.
No ja was bardzo lubię od samego początku, bardzo bym kibic.
Ale nie, nie od ciebie, w sensie kto, w końcu ktoś nas określa satyrykami.
No bo to jest, dla mnie to jest satyra, tak? Potraficie się śmiać z kogoś, ale również potraficie się śmiać z siebie samego. Ale co na przykład dla mnie jest najważniejsze i bardzo, przepraszam, najważniejsze, bardzo ważne, jak nie najważniejsze, to jest to, że y, pomagacie też innym. Wspomagacie wszelkiego rodzaju y, tematy charytatywne, pojawiacie się, promujecie tego typu akcje.
Dla nas to nie ma problemu. No, lubimy pomagać i włączać się w takie akcje.
W, grunt, w gruncie rzeczy mamy mięciutkie serduszka i ciepłe misie z nas.
Włączamy się we wszystkie akcje, które nie związane są z polityką, o tak mówimy.
Tak, od samego początku robimy wszystko, aby w stu procentach pozostać apolityczni, nie mieszać się w to polskie bagienko, żeby też ludzie obserwowali nas dlatego, że mieli świadomość, że u nas takich treści nie znajdą, będą mogli się pośmiać, się wyluzować i oderwać od tego, co się dzieje i stawiamy na to też, żeby pomagać ludziom, którzy tej pomocy faktycznie potrzebują i robią fajne rzeczy, fajne inicjatywy.
Pomysły wam się nie kończą?
Nie.
Nie, raczej nie.
Ale jak to jest? Widzicie obrazek, nie wiem, kadr z życia i, i przychodzi tekst do głowy?
I przychodzi do głowy. Tak.
Czasem memy pisze życie. Dosłownie.
Samo.
Tak, czasem memy pisze samo życie. Na przykład z historii mema są kółka i nie ma kółek. <laughs> Taką sytuację, że jechałem do Sokółki samochodem i moimi, z pewnymi znajomymi rzucili takie hasło. Są kółka, nie ma kółek. Ja już w głowie miałem mema i wiedziałem, że on będzie na nienormalnym, na nienormalnym Białymstoku, tak.
Na Facebooku.
Właśnie dlatego nikt nie dał lajka mu.
A nie, nie dostał lajka żadnego.
Nie, ale
Nie, to
No.
on zazwyczaj nie dostaje.
to jest ten mem, który gdzieś się tam rozlał po internecie i później do nas też wracał.
W, w, wraca.
To taki najlepszy przykład tego, że memy czasem pisze życie. No, sytuacja z muralu z Zenkiem Martyniukiem też była poniekąd czystym przypadkiem.
Tak, to ja lubię to nazywać, to jest ten jeden z żartów, który zaszedł za daleko. Tak, który...
<laughs> Znaczy, słuchajcie, tak między tak zwanym Bogiem a tak zwaną prawdą dla mnie w ogóle mural Zenk, z Zenkiem bez obrazy, bo są, Zenek ma swoich fanów, to jest jedna wielka pomyłka.
No, na przykład nas.
No, raz, że wykonanie, ja zresztą nie, nie wstydziłem się tego, że pisałem, że to wykonanie, które, które jest Zenkowe, ktoś, kto to zrobił, no to każdy artysta ma swoją wizję.
Jestem za też.
Ja jestem fotografem, czyli poniekąd też jestem artystą i też niektórym ludziom nie podobają się moje zdjęcia, no ale to jest moja wizja artystyczna, czyli zapewne ktoś, kto miał wizję artystyczną na Zenka, został, spełnił się w tym.
A ja wyszedłem z założenia, że jak już powiedzieliśmy A, to powiedzmy B i będą jaja.
I doprowadziliśmy do końca. No, ja byłem miłosierny od samego początku, kiedy zaczęli do nas wyzwaniać z T V N-ów, różni ludzie z, z pytaniem, gdzie chcemy ten mural robić. Nie mieliśmy innego wyjścia niż temat poprowadzić dalej.
No właśnie, bo to był, był wasz pomysł, tak? Czy to
Tak.
Tak, to był
był tak trochę waszych fanów?
Tak.
nie, nasz spontaniczny pomysł.
Nie, to był nasz pomysł, który na pewno nie powstał przy za dużej ilości alkoholu. Nie, nie,
Nie, absolutnie.
Nie?
Nie było, nie było żadnego alkoholu, żadnych innych środków.
nie, nie. Nie, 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 nie. To nie było z tego, że potrzymaj mi piwo.
Nic z tych rzeczy. Nie, że ja nie zrobię, ja nie zrobię muralu?
Okej.
Okej. <laughs> Okay. No właśnie, słuchajcie, a propos alkoholu, mieliśmy mieć tutaj, że tak powiem, słuszny trunek, że tak powiem, naszego regionu. Natomiast nie wiem, czy wiecie, że wszelkie służby przekazują teraz każdy skonfiskowany bimber do, na rzecz walki, walki z koronawirusem. No właśnie, jak myślicie, jak ta, jak to, do czego to tam służy tak naprawdę?
To naprawdę to wydaje się nam, tak, tak,
Do walki z koronawirusem.
No tak, ale jak ta walka <laughs> wygląda?
że tam kolega, kolega powiedział, że zazwyczaj jest to ten bimber, który i surowce do bimbru, które nie powinny i tak trafić na rynek. Puszcza rządzi się swoimi prawami, więc no, służy w dobrej wierze, a najlepszy bimber obroni się sam gdzieś tam w leśnej głuszy.
Panowie, dlaczego chronicie swój wizerunek? Bo ja dostałem takie pytanie, żeby was zapytać o to, dlaczego nie widać waszych twarzy, dlaczego kryjecie się za maskami.
Bo jesteśmy zwykłymi, nudnymi ludźmi.
Tak, proste chłopaki z Podlasia.
To ma być nasz projekt, a nie tam, że tak jak influencerki, czy każdy daje swojego ryja do internetu i później o, patrz, mam tyle lajków, albo proszę wezwać menadżera, mam sto sześćdziesiąt tysięcy lajków, chcę zniżkę. My mamy wywalone na to.
B, B znowu dostał tego es em es-a z tego portalu, tamtego z panienkami. Właśnie sprawdził, czy ma pojechać.
Tak.
No dokładnie, a tak jak powiedział tutaj kolega, nie za bardzo nam zależy na popularności, nie chcemy świecić swoimi twarzami wszędzie, gdzie się da. Szczerze mówiąc, gardzimy influence, influence marketing, jakoś się tak to nazywa, jakieś mądre słowa, patrząc na tych wszystkich ludzi, którzy świecą swoimi twarzami, żeby nie powiedzieć brzydko, pyszczkami w mniej kulturalnej formie w, na tych, na fejsie, na Instagramie, żebrząc o lajki, żebrząc o atencję.
Tak.
Nie, no
Zobacz, jak on się
Ja to
my mamy tam...
nakręca.
się nazywam Pandeje. Pandeje albo Panideje.
Ale zobacz, jak on się pięknie nakręca, mówiąc o tym. Widać tą nienawiść do tych influencerów.
Ale to jest zawiść, to jest zazdrość chyba.
No.
Nie, to bardziej ciężko patrzeć, jak ktoś je kupę za kilka lajków by zjadł.
Nie? Słuchajcie, mam taki test. Test pra...
Oby nie był marketing.
Nie, test prawda, fałsz. Odpowiadacie słowem albo prawda, albo fałsz. Białystok jest fajny.
Tak, prawda.
No.
No, czy prawda, czy no i fałsz.
No to, no to, no, no, zawsze mi no opisuje.
Tak.
Widzisz, tak teraz się człowiek zawsze opisuje mi no. Yy, prawda, oczywiście, że jest fajnie, jest zajebisty. Białystok jest super, ja kiedyś tak.
Jesteśmy tolerancyjni?
Tak, tak, jesteśmy tolerancyjni. My na pewno.
Prawda i fałsz.
My na pewno. My dwaj na pewno.
Jesteście złośliwi?
Tak, tak, prawda.
Tak, prawda.
Lubicie łomże?
Tak, zimną, słodzoną, taką prostą z lodóweczki w upalny dzień.
<laughs> pięć G szkodzi?
Zależy, czy mieszasz z tytoniem, czy nabijasz lodówkę, czy palisz szefa.
I na koniec, słuchajcie, bo tak sobie wygrzebałem taką perełkę, z, bo na Facebooku jest coś takiego, że tam można ocenić waszą stronę, czyli tak de facto pracę.
Tak, ja specjalnie, ja specjalnie to, wiesz co, założyłem, bo wprowadziłem tę opcję. Myślałem, że właśnie ci wszyscy, ci właśnie wszyscy hejterzy zrzucą się i będą pisać W H, W K, macie przesrane po, po Łomży, bo mieliśmy gróźb nawet utraty życia z różnych
Zdjęcia. Wieśniaki z Podlasia.
O, proszę.
miejscowości, setki.
Przestaliśmy liczyć propozycje, bo ale nie, lubimy
Z Grajewa pewnie najwięcej.
Nie, z Hajnówki, z Łomży był.
Grajewo. Lubimy Grajewo, Grajewo jest fajne.
E, i ogólnie ja właśnie myślałem, że jak założę te oceny, to będę mógł się śmiać, jak oni piszą, hejtują nas. A tu się okazało, że to wszyscy...
A tu się trafił, że, że wszyscy was lubią, że wszyscy was oceniają, że tak powiem, bardzo wysoko, ale jeden był negatywny, który sobie wygrzebałem, pan Wiktor L.
<laughs> Tak.
Normickie gówno, totalny bezbek. Jak możecie to skomentować? Bo ja nie rozumiem, o co panu chodzi, ale...
Normicki i bezbek, bezbek to znaczy w żargonie internetowym, że nieśmieszne, a normickie, że dla normalnych ludzi, nie dla tak zwanej elity trolli internetowych.
Aha.
Czyli wywalone.
Nie przejmujemy się tym, naprawdę mało nas interesuje, co ludzie jak tam oceniają, aczkolwiek jestem bardzo miło, widząc tyle pozytywnych komentarzy, że dajemy ludziom codziennie radość.
Jakiś czas temu to pojawiliście się na Instagramie też z takim, z takim wielkim walnięciem, wielką bombą. W tej chwili macie prawie siedem tysięcy tak zwanych followersów.
Mieliśmy dwadzieścia, bo zostaliśmy zbanowani.
O, za co? Za znowu za politykę Instagramu?
Nie, za ten, za jakieś tam kilkanaście dostałem, że nasz, bo ja akurat prowadzę Instagrama, że narusza zasady społecznościowe, że to jest za chamskie, że to jest takie, że to dupę widać, że tu trochę cycka było i po kilku razach mnie zbanowali.
No ale te...
Więc zrobiłem zamknięte konto, które jest tylko prywatne, można poprosić, bo ono jest prowadzone na innych zasadach troszeczkę.
Mhm. Ale rzeczone influencerki tutaj przez, przez pana B pokazują, że tak powiem, prawie swojego nagie ciała, zakrywając tylko brodawki
Ja,
Nie śledzimy, szczerze
jakimś tam i,
ja już przesta-, ja już przestałem
mówiąc, wiesz.
i, i one nie są banowane, a wasz humor jest banowany.
wnikać, bo
To ja trochę go nie rozumiem.
no ja już przestałem wnikać w ogóle, jak algorytmy i e, tak zwane admini tam działają, bo dostawaliśmy bany za takie śmieszne rzeczy, że e, ciężko to ogarnąć w ogóle.
Mieliśmy przez ostatnie lata różne komiczne sytuacje w związku z tym.
Nienormalny fanpage też znikał dwukrotnie. I
Ale zawsze wracamy, jak odradzamy się, jak
Jak niczym Feniks z popiołów.
tak.
no, no na Podlasiu to w sumie może jakieś inne porównanie osób.
To niczym żubr ze ściółki.
Tak, powstawaliśmy jak żubr.
O. Nie, powstawaliśmy jak następna bimbrownia po zamknięciu jednej.
Tak.
Kochani, moim gościem i waszym, przede wszystkim waszym, a przy okazji moim był pan N, pan B, czyli nienormalny Białystok. Jak najbardziej normalni, jak najbardziej fajni i najbardziej, jak najbardziej przyjaźni ludzie. Myślę, że to nie, nie jest ostatnie nasze spotkanie. Moja propozycja jest taka, że jeżeli was zainteresuje ten film, ten materiał, ten reportaż, ta rozmowa, Napiszcie swoje pytania do panów, a my przy najbliższym spotkaniu przy flaszce usiądziemy i wam na te pytania odpowiemy.
Przy flaszce usiądziemy.
Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy.
Strzałka, do następnego razu. Hej.